Dzień dobry, witam Was na kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie w nowym odcinku. Moi drodzy, przypominam, że cały czas trwa nasz challenge. Mianowicie chcemy uzyskać sto tysięcy subskrypcji do pierwszej rocznicy otwarcia muzeum. Ta rocznica, przypominam, wypada na dziewiętnasty dzień czerwca. No i fajnie by było, gdyby te sto tysięcy udało się dzięki Wam osiągnąć. Ale druga, ważniejsza sprawa, uwaga, w przyszły weekend są retro warsztaty w hali obok muzeum, na które Was teraz serdecznie zapraszamy. A o tych retro warsztatach najlepiej opowie osoba, która je organizuje. A więc zapraszam Was do pana Henryka.
I właśnie po odwiedzeniu muzeum możecie wejść tutaj na retro warsztaty. Przygotowujemy super wystawę dla firm, dla ludzi, którzy są związani z renowacją aut zabytkowych, z zabezpieczeniem tych aut, no i z całą dokumentacją aut zabytkowych. Tu będzie oczywiście oznakowane elegancko wejście do tej strefy retro warsztatów. Zapraszam, Kamil, zobaczmy, jak to na razie wygląda w środku. Już powoli tutaj przygotowujemy halę dla uczestników. Tutaj, jak zobaczycie, jest plan. Proszę bardzo. O, w tą stronę jest plan, tu się wchodzi elegancko. Tutaj już są, zobacz, tutaj będzie firma Sonax, elegancko ze swoją chemią wystawiona. Tutaj będzie firma e, Herkules ze swoimi narzędziami, z różnymi rozwiązaniami, jeśli chodzi o warsztaty. Tutaj będzie firma Kovacs, która elegancko lakiery, detailing i inne rzeczy, które, które są potrzebne właśnie dla aut takich retro. Będą firmy, i, które czyszczą lodem, które czyszczą laserem, które rejestrują auta, bo tu też mamy bardzo wiele zapytań, jak je zarejestrować, jaka dokumentacja jest potrzebna i jakie auto musi spełniać wymagania, żeby mogło być zarejestrowane na żółte tablice. Będą dwie firmy. I będzie Rysiu Biel i będzie Patryk Czarnecki, które świadczą takie usługi w rejestracji aut zabytkowych. Są to rzeczoznawcy, które na pewno pomogą i odpowiedzą Wam na wiele pytań. Będzie firma Nowol, która specjalnie produkuje lakiery, tą gamę dla aut retro, bo pamiętajcie, że te stare lakiery, no to już ciężko dzisiaj dostać w dzisiejszych czasach lakiery o takiej recepturze i o takiej kolorystyce, jak były kiedyś stosowane. Także tutaj będzie Bodywork Academy, czyli wszystko, co można zrobić z blachą. Tu będzie miało swoje stoisko z blachą, jeśli chodzi o auta zabytkowe, jak z tą blachą postępować, jak ją zabezpieczać, jak ją formować, jak ją wyginać. Przedstawią swoje narzędzia, swoje rozwiązania. Będą również firmy na przykład Cabrio Service. Tutaj firma bardzo lokalna nasza, przyjadą i będą pokazywać, jak, w jaki sposób można naprawić dach w aucie klasycznym, zabytkowym. To jest bardzo duży problem, bo te dachy, jak wiadomo, najszybciej się zużywają i najciężej je naprawić, bo to są bardzo Specjalistyczne tematy i nie wszyscy to potrafią zrobić, więc tutaj na tej przestrzeni głównej będzie właśnie można uzyskać odpowiedź na takie pytania, ale tu będzie firma Mastic.
Panie Henryku, firma Mastic gdzie będzie?
Mastic jest potężna firma też, która się zajmuje chemią, zastosowaniem tej chemii, więc też będziecie mogli się wielu rzeczy dowiedzieć i ona, wiem, że ta firma przygotowała różne niespodzianki, tak, na tą imprezę. To może ja przejmę kamerę, Kamil, i opowiesz o tym.
Utrzymasz?
Tak.
Super. Drodzy Państwo, firma Mastic specjalnie dla Was zorganizuje konkurs, który będzie trwać przez dwa dni, ale uwaga, do wygrania będą aż dwie nagrody. Jedna nagroda będzie do wygrania w sobotę, druga w niedzielę. Pierwszą nagrodą jest maszyna polerska, a drugą nagrodą jest pistolet do lakierowania. I teraz co trzeba zrobić, aby taką nagrodę wygrać? Mianowicie będzie ustawiony tutaj symulator jazdy i po prostu osoba, która osiągnie najlepszy wynik, czyli najszybciej przejedzie okrążenie toru, to wtedy wygra główną nagrodę. Konkurs będzie trwać codziennie od dziesiątej do piętnastej, także wszystkich chętnych zapraszamy do udziału. A nuż kto wie, może w Tobie urodzi się Robert Kubica i wyjedziesz z tego pokazu albo z maszyną polerską, albo z pistoletem do lakierowania.
Zobaczcie, tyle firm jest, jeszcze więcej się firm zgłosiło, ale no niestety nie mamy na wszystkich miejsca. Będziemy organizować, jeżeli ta inicjatywa wypali, będziemy organizować następne takie targi, czy to retro warsztaty, czy to bardziej w formule targów, więc yy, na pewno będzie fajnie i przyjemnie. Zapraszamy serdecznie. Przy okazji oczywiście odwiedźcie Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie.
I teraz płynnym krokiem możemy przejść do nowych eksponatów Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie, a jest to przepiękna Vespa czterysta i jeszcze piękniejszy Fiat pięćset Jolly. Zacznijmy od przejażdżki tym pierwszym.
Czyli to jest Vespa.
Czyli to jest Vespa.
Trzeba mieć jakieś odpowiednie uprawnienia, żeby tym autem... Autem to jest auto czy quad?
Yy, bardziej, bardziej, bardziej minicar.
Bardziej auto. Minicar są takie... Czekaj, w, w, w Japonii są takie... To nie minicary, jak to się nazywa, kurde? Takie właśnie malutkie autka, nie?
A to
Czyli proces odpalania wygląda tak. Ssanie, tak jak w maluchu?
tak jak, identycznie jak w Maluchu, po, po, identycznie, no.
Identycznie jak w maluchu. Czyli mamy okazję jechać pierwszy raz autem, które jest jedyne w Polsce.
Jedyne w Polsce. Mam jeszcze drugie, ale jest rozebrane.
Czyli nie jest jedyne w Polsce.
No nie jest.
Ale jest jedyne, które jeździ.
Tak, tak, tak. Je, jedyne, które jeździ, jest pięknie odrestaurowane.
Jedyne w Polsce, które jeździ. Trzeba uściślić. Światła ma.
Jest wszystko, wszystko działa.
Wszystko jest.
Jest, jest przepięknie zrobione to autko.
Wszystko działa. Schowek na dokumenty, wszystko jest. Pierwsze wrażenia z jazdy, powiem szczerze, na jedynce daje radę.
Nie no, jest no. Trzy biegi.
No, tylko dobrze, że jedziesz, ale już minąłeś tą bramę.
Minąłem, tak?
Tak.
On, on zawraca jak skuter. W, mie w miejscu.
A, no widzisz, w miejscu. O jest, już tam brama się otwiera, widzisz?
Tutaj, tak? Nie, no to fra frajda się w ogóle takim czymś przejechać, nie?
No właśnie, to prawda.
No w ogóle bardzo, bardzo, bardzo mało tych autek yy, Vespa wyprodukowała.
O, o, u, dobrze, dobrze, jeszcze, jeszcze troszkę, dobra. Przejażdżka jedynym jeżdżącym autem w Polsce, czyli Vespa
Czym Vespa czterysta Acma, odrestaurowane jedyne autko w Polsce.
wanym. O, kurołapka jak zwykle, odpalanie yy, przy ssaniu, odpalanie jak z malucha pierwszych edycji.
Dokładnie. Jak, jak przy stanie, jak, jak z malucha.
Oczywiście yy, to jest taka wersja półkabriolet.
Yy, no taki prawie, prawie kabry, nie no prawie, prawie kabriolet, bo to całe, całe, całe schodzi, tak.
Prawie ca... Tak, bo dach z dachem ściąganym. Po, yy, podobnie jak w pięćsetce też te pierwsze wersje miały ten dach ściągany.
Dok, dokładnie, tak, tak samo jak w pięćset.
No to elegancko.
Tylko że tutaj są pięćset cztery biegi, on ma, on ma trzy biegi.
Ma trzy bieczyki, czyli mniej.
Tak, tak, tak.
Ale bardzo fajnie się jeździ, sympatycznie. Jeszcze z takim kierowcą sama przyjemność. Tak wygląda, tak się prezentuje już w świetle dziennym. Panie Tomku, może kilka słów?
Światła ci się, światła wyłącz.
Dwa, dwa słowa? Trzy słowa?
No, piękna Vespa, o której marzyłem. Dobrze przyjechała to i do nas, fajnie odrestaurowana.
Ja jechałem pierwszy.
A, w ogóle widzowie, nie ma dzisiaj Kamila. Kamil jest na wyjazdach i Heniu tutaj przejął kamerę, także musimy sobie z tym wszystkim poradzić. A szkoda tego nie nagrać, bo Jurek tutaj poopowiada nam o tych samochodach. Za chwileczkę na warsztat jeszcze wjedzie drugi samochód, perełka, Fiat pięćset Jolly, e, przepiękny kabriolet, zaraz go zobaczycie.
Już idę i też będę pierwszy, który będzie jechał. Później mi tego nikt nie zabierze. Będę pierwszy. O, widziałem kiedyś to auto, ale jeszcze jest cały zwiklinowy. Chyba nie? Widziałem, tutaj w Polsce ma e, pan całego wiklinowego pięćsetkę.
A to ja nie widziałem takiego jeszcze.
A, widzisz. Ale ten Jolly bardzo piękne auto.
No jest jak nowe, generalnie jest jak nowe.
Fajnie chodzi. I cztery biegi ma.
Cztery biegi. Piąty do tyłu.
Super.
Gdzie jedziemy?
E, prosto.
Tak jest.
O. Nie no, elegancko.
Nie no, musi być elegancko.
Nie no, fajnie, ale to, naj, to jest najlepsze jest to, że jak się jeździ takimi autami, to się po prostu ma uśmiech na twarzy.
Tak jest, dokładnie. I po to są robione.
Bo to są robione, bo to takie fankary.
Dokładnie tak. Ha.
I śmiało, śmiało. Dobrze, dobrze. Ładne rury, one były w oryginale te niklowane rury, te z boku?
W oryginale później zaczęli dorabiać te rury.
Aha, ale to normalnie fabryczne?
I to nie no, my to wszystko robiliśmy.
Ale tak, ale normalnie jak auto powstawało?
Fabrycznie też robili takie. Jak powstawało, było w ogóle bez rur, ale później dorabiali daszki, bo nie było daszka, nie było Boczków.
Okej.
To samochód był <clears throat> przeznaczony do jazdy, to był jako breloczek do, jak ktoś sobie kupował drogi jacht, to taki właśnie samochodzik sobie kupował. Do jazdy po jakimś tam polu golfowym albo po plaży, czyli spiardzina tak zwana. No to mieli najbogaci. Berlusconi, później miał Onassis, wszystkie gwiazdy. No to kosztuje teraz majątek.
Czyli ty, tym jeździł Berlusconi? Nie, tym akurat modelem nie.
Tym może nie.
Czyli masz jacht.
Tak, <laughs> no, z tego, tak, dokładnie.
Można się domyślić.
Także jest to, na pewno jest lepiej zrobiony samochód niż były oryginalnie robione, bo to robiła Gia firma i to takie było nie do końca, natomiast ten jest zrobiony, uważam, tak jak być powinien.
Elegancko. Mhm.
A ty trochę zrobiłeś, bo ty chyba na Kanadę czy na Stany je sprzedawałeś, nie?
Tak, no, no zrobiłem kilkadziesiąt.
Tych Jolly. I wszystko poszło w świat.
Tak, no. Wszystko świat. I do, do, one poszły do Afryki, do Stanów, do jakiejś wyspy, no, no zamożni ludzie kupują. A teraz zaczynam robić elektryki takie, czyli z napędem elektrycznym, pełnym. Takie samochody. Jest to trochę profanacja, no ale jednak.
Czyli będzie najpierw elektryczna pięćsetka zamiast Izery.
<laughs> No tak. Tej z, z Gór Izerskich oczywiście,
I to robisz,
No właśnie, z
i to
mówimy o tej.
góry.
robisz Giardiniery.
To jest, to była to jest bardzo rzadka, bo to jest Giardiniery, tak jest zrobione.
To bo jest dłuższy, tak? Bo ty jest ze...
Bo, jest, bo to jest w ogóle zrobione z kombi, no z tyłu jest inaczej, to jest wszystko ręcznie zrobione, te drewna, cała wiklina w tyłu, z tyłu to wszystko to jest, te wszystkie drewna to było ręcznie zrobione, i, a wiklina robiona jest z Rudnika nad Sanem, centrum wikliniarstwa, oryginalna wiklina taka jak być powinna.
Tak to wygląda, czyli pięćsetka na podwoziu Giardiniera.
Ja przedstawię, to jest Jurek Brzozowski. Jureczek też mi kilka tutaj aut przywiózł kiedyś. Jurek w ogóle sprowadza Fiaty pięćset, lubuje się włoskiej motoryzacji, sprowadzasz ją z Włoch.
Dokładnie.
I oprócz tego je wszystkie odrestaurowujesz, robisz pewnie kilku widzów ma od ciebie Fiaty pięćset na pięćset.
Dokładnie tak, tylko z Włoch. No na pewno, na pewno, bo w całej Polsce są, także, także jest.
No i, i, a tutaj jest ewenement, bo to Jolly robisz, nie? Także opowiedz nam trochę o tych dwóch eksponatach, o Jolly i o właśnie Vespie czterysta.
Zacznę od Jolly, to jest Fiat pięćset Giardiniera Jolly, czyli jest zrobiony samochód bez dachu, dołożone są orurowania. Tak to się przedstawia, były bardzo rzadkie, ponieważ głównie robiono z Fiacików pięćset zwykłych. Natomiast Fiaciki pięćset Jolly powstawały w latach sześćdziesiątych, w drugiej połowie lat sześćdziesiątych, robione do siedemdziesiątego bodajże piątego roku. To robiła firma Gia i to samochodziki służyły jako, jak to się śmiali, jako breloczek do, dla właściciela jachtu, żeby sobie do tego jachtu mógł dojechać, no to właśnie taka Jolly. Na początku były zupełnie bez orurowania, później zaczęto dokładać takie rurki, żeby można było się gdzieś złapać, żeby był daszek od słońca, takie rzeczy. Jest to samochód zrobiony z fotelami wiklinowymi. Silnik jest troszeczkę inny jak w zwykłej pięćsetce, bo tu jest jak w Giardinierze, czy to jest leżący, żeby było więcej Miejsca w bagażniku. Podobny robiono w Bisie, tylko w Bisie był chłodzony cieczą i większą miał pojemność, to bo tam siedemset, a tu jest pięćset.
Ale ważne wspomnij, że to jest blacha, to nie jest laminat, bo czasami są...
Nie, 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 to jest blacha. To jest wszystko...
No tak, tak, bo, bo wiesz, może widzowie niektórzy myślą, że to jest też laminat, bo takie...
Nie, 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 nie. To jest, to jest wszystko zrobione z blachy, to my, my, my go tak kupiliśmy, tak jest.
Mhm. Ręczna robota.
To był, samochód był bez dachu, my go zrobiliśmy od podstaw, był cały wypiaskowany. To, co trzeba było naprawić, to naprawiliśmy. Jest zabezpieczone, także auto jest jak, praktycznie jak nowy. Silnik jest na dotarciu, bo ma przejechane około trzydzieści kilometrów.
Po remoncie.
Po remoncie tak jest. Silnik, skrzynia biegów, to wszystko jest po remoncie.
Chodź tu, Heniu.
Specjalna stopka, żeby można było oprzeć tutaj czy tutaj. A silnik, no to trzeba wziąć, yy, zdjąć ten chodniczek. Proszę bardzo, tutaj widać, że jest.
Lato, nie?
Tak, to.
Mhm.
I tu jest dwa zatrzaski, bo to jest taka wygłuszająca element. I proszę bardzo, tu jest silniczek. Cały zrobiony. No, silnik jest cały, no, no jest jeszcze na dotarciu, także trzeba będzie pamiętać, żeby tam jak się przyjedzie tysiąc kilometrów, żeby wymienić olej.
<laughs> Ale widzisz, a zobacz, kto się już przyszedł, kto już przyszedł.
<laughs> A widzę pan Leszek, no widzę, widzę.
On już, on już, co tam przy silnik, o, on już tam silnik otwiera.
Silnik będzie oglądał, <laughs> tak. To było robione na wymiar.
U stolarza.
Yy, nie, to u, u pana Zbyszka w Rudniku nad Sanem specjalnie było robione na, na wymiar te, te wszystkie wiklina, tak, tak, tak.
Mhm. No wik, wiklina, no.
No ale zderzaki to wszystko to robione było na, do tego samochodu. I generalnie jest wszystko nowe. No, kupiliśmy nowe klosze, te, te podstawki są od światła nowe, nowe.
Ale to jest też ewenement, że we Włoszech wszystkie części kupisz, nie?
Wszystkie się kupi do pięćset.
A, jeszcze słuchajcie, jakbyście chcieli części do Fiatów pięćset czy do maluszków włoskich, to Jurek wszystko ma.
Tak jest i robimy fiat, fiat, fiat.
Ja u Jurka, przepraszam ci przerwę, pamiętam, o, u Jurka kupiłem te koszyczki na te nasze maluszki Fiaty pięćset wiklinowe i bagażniki, nie?
Tak, tak. I bagażniki chyba z tego co pamiętam, bagażniki, tak jest.
Bo wtedy miałeś na sprzedaż.
Tak.
Czyli takie rzeczy dalej masz, można do ciebie pisać.
Da, cały czas mam, robimy pięćsetki cały czas. Cały czas mamy wszystkie części. Do pięćsetki są wszystkie części, jakie są, tylko sobie można wymarzyć, także.
I wszystko nowe.
I wszystko nowe.
No.
Mam też używane, ale są też nowe. No mamy też używane.
Bo widzisz, bo w Polsce do maluchów nie kupisz wszystkich nowych części.
Nie. A we Włoszech się kupi wszystko, do, do maluszka się kupi.
No.
Kolor Azzurro Aquamarina się nazywa, czyli taki najmodniejszy.
Azzurro. Nie, czy jak to się mówi?
Tak jest.
Azzurro.
Azzurro, Azzurro Aquamarina. Zależy jak się, jak po polsku to Azzurro, a jak po włosku Azzurro.
Tak.
Yy, kierownica jest też w kolorze oczywiście, gałka zmiany biegów, licznik, tak jak być powinno. Lustereczka masz sportowe, opływowe.
Na lato idealny samochód.
Nie no, idealne to jest, wiesz, to, to, to...
Mm.
Ja sprzedałem takiemu panu, który jeździ sobie w Chorwacji i dzwoni do mnie, że mu się dach po, podarł. Ja, ja mówię, a ile pan jechał? Bo sobie założył jakiś wzmocniony silnik. No mówię, to tak koło stówki. Ja mówię, no ale to przecież to nie wolno zjeździć sto kilometrów na godzinę takim samochodem.
No.
Tu masz wszystko nowe, nawet felgi, opony, wszystko jest nowe. Zrobione jest tak, jak, jak być powinno, nie? W tym samochodzie.
No dobra, Vespa.
Vespa.
Opowiadaj o Vespie.
Vespa czterysta, rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty, pierwsza seria. Jest to mikrosamochód robiony y, przez francuską firmę Acma, bo Vespa nie chciała robić, więc zrobili, robili, produkowali to we Francji do sześćdziesiątego drugiego roku. Silnik dwusuw umiejscowiony z tyłu, moc trzynaście i pół konia, dwuosobowy. I bardzo dobrze się jeździ tym samochodzikiem. Też auto jest odrestaurowane od podstaw. Zrobiliśmy wszystko, całą blacharkę, tapicerkę, wszystko zrobiliśmy zgodnie z tym jak nowe opony, silnik, wszystko jest porobione tak jak trzeba. Auto jest gotowe do jazdy. No to bardzo popularny samochód. Wtedy no, wyprodukowano co prawda tylko trzydzieści parę tysięcy sztuk, ale dotąd, do dzisiaj jeszcze jeżdżą takie samochody, głównie we Francji właśnie. Na lato frajba, frajda bardzo dużo, bo się zdejmuje daszek i można sobie jechać. Z przodu jest zmyła, bo jest niby bagażnik, a nie ma bagażnika, jest tylko przetłoczenie, a bagażnik jest za, za fotelami przednimi. Tak jak w Mikrusie jest, jest po prostu na ten.
No, ale tutaj, bo w Mikrusie bagażnik był z przodu. Mogłeś sobie pod nogi tam na przykład koło zapasowe
Tak,
Tu jest
albo dać.
ale
więcej miejsca niż w pięćset w tym, tym.
tak, ale tutaj masz, jak to Stasiu mówi, z przodu jest duchówka, czyli się wyciąga ten cały przód i się wsadza tam y, akumulator.
No.
Natomiast bagażnik masz, no z tyłu tutaj się kładzie wszystkie rzeczy, nie?
Pokażesz silniczek?
Jasne. Te były montowane w Piaggio.
Mhm.
czterysta w dwusuwie. No to jest jako ciekawostka, jest dozownik taki na korbkę oleju. Silniczek jest bardzo fajny.
Mm, czekaj, dozownik masz tutaj, tak? Czy co?
Tu, tak jest.
Mhm.
Żeby być pewny.
Ale czekaj, ty wlałeś mieszankę czy na dozowniku?
Tak, mieszankę, od razu.
Nie, nie, jest mieszanka wlana, już się w to nie bawiliśmy. Ona nie, nie wiem, nie ma, bo nie wiem ile razy trzeba przekręcić, żeby trzeba by to rozkminić.
Dozownika nie masz tu oleju w dozowniku, nie dałeś, tak?
Bardzo fajny samochodzik. To jeżeli no, nie jest demonem prędkości, natomiast wbrew pozorom jest dużo części dostępnych do niej.
<laughs> No właśnie.
Można sobie kupić jeszcze jakieś listewki, galanterię, takie te lampy, kierunkowskazy. Dużo rzeczy, które jakby, żeby sobie odrestaurować. Zderzaki, no to są oryginalne akurat zderzaki, więc udało się uratować przy niej także. Autko jest też wypiaskowane, zrobione, zrobione jest cała, y, wszystkie po kolei, y, wszystkie rzeczy i w takim był kolorze, jest oryginal.
A ją przywiozłeś z Polski? Znaczy w Polsce kupiłeś czy z Polsce?
Ja go kupiłem w Polsce, w Polsce, ale on był sprowadzony z Francji przez mojego kolegę. Także on jeździł przed remontem normalnie sobie do Warszawy, sobie jeździł z Mazur tym samochodem, także, no ale był sprawny jeżdżący, ale no taki trzeba było go zrobić. Autko ma przejechane od remontu, nie wiem, pięćdziesiąt kilometrów. Nie słyszę!
Powiedz, że cały czas się nagrywa.
Aha, dobrze, dobrze.
Jak mikrus. Pracuje jak mikrus.
Tak, no dokładnie.
Trzeba dodać gazu, trzeba ten...
Wszystko jak w maluszku. Z prawej strony rozrusznik, z lewej strony
Tak jest, dokładnie. No. Tutaj też jest silnik po remoncie cały zrobiony, więc też go trzeba będzie przeregulować zawsze. Ten gaźnik jest też po renowacji. Wszystko działa. Tutaj kolega, który jest przedstawicielem Vespy na yy, Bielsko-Białą, on jeździł tym samochodem dwa miesiące.
jeździł nim.
Tym, dwa miesiące. No i nie jeździł jakiś tam kilometrów, zrobił kilkadziesiąt kilometrów, no to jest zachwycony tą Vespą.
No tak, tak.
Ale naprawdę się jeździ, wygodniej się jeździ niż pięćsetką Fiacikiem, bo jest, jest więcej miejsca na nogi, jest taki, no i to jest dwusuw jeszcze w dodatku, który jakby, dokładnie, dokładnie tak.
Mhm. Ma większy moment, nie?
Tutaj największe wyzwanie było wykręcenie, jako ciekawostkę powiem, amortyzatorów, ponieważ są tu.
I od środka dojście cię.
Już mieliśmy wiercić tu, wycinać dziurę, żeby je wykręcić stąd. Dopiero dorabialiśmy specjalny klucz, żeby tu złapać od drugiej strony i, i udało nam się to wszystko porozbierać.
Mhm.
Także, także wiesz.
No dobra, słuchajcie, ja zapraszam na kawkę. Wypijemy i pochodzimy.
Ale y, powiem Ci jako ciekawostkę, bo tutaj nie dotarł, bo miał przyjechać Stasiu Karpiel-Bułecka, bo on jest y, moim y, przyjacielem i klientem.
O, no, no, no. Tak, bo ty mu jedną pięćsetkę sprzedałeś i on pojechał, i on pojechał nią na wielką wyprawę maluchów.
Dwie.
W tamtym roku.
Dokładnie tak, był rajd Monte Cassino w tym roku, znaczy tak, w dwudziestym czwartym, przejechał trzy tysiące czterysta kilometrów bezusterkowo tym i wrócił do Polski, mu się w Krakowie wydmuchało uszczelkę pod głowicą.
Mhm. Mhm, no.
W tym, tym.
No, no, no.
No i przyjechał, do, przy, trafił oczywiście do mnie. Vespę on mi przywiózł do Katowic, bo miał dzisiaj w telewizji jakiś ma program, przyjechali do niego do Zakopanego, więc przywieźli mi z kolegą tą Vespę do Katowic, bo mieli przyjechać tu, ale mówi, no nie wyrobię się, muszę być. Ja mu przywiozłem pięćsetkę, zabrał tą pięćsetkę na busa, pojechał i, i ten, no ale się wybieramy, że przyjedziemy tutaj do ciebie razem.
Ale on tak widzę też się zakochał w tych pięćsetkach, nie?
Jezus, on to jest ta y, motoryzacja włoska dla niego to jest, jego tata miał Alfę, to jest tam on też, dla niego to jest pięćsetka na, na numer jeden.
No, no. Mhm.
On ma taką y, popielatą. Miał najpierw kupić czerwoną, a, później, a teraz ma popielatą.
Mhm.
Także
Ale powiedz mi, jak we Włoszech z tymi pięćsetkami teraz? Jest wybór?
no nie przybywa, jest coraz mniej, jeszcze jest, bo to no, zrobili, wyprodukowali dużo tych pięćsetek, ale, ale ceny już, kurczę, jest coraz, jest coraz drożej, no coraz mniej, ale no jeszcze są, ale, no ale wiadomo, że się kończą.
Mhm.
Ale i tak się pięćsetkę y, y, łatwiej kupi niż malucha, niż Fiata sto dwadzieścia sześć, bo jednak tych maluchów mniej zrobili. Tam na tym i... No i pięćsetki co...
Wiesz, ja kiedyś jak jeździłem do Włoch, to gdzieś nawet do Rzymu, teraz ostatnio byłem cztery dni w Rzymie, to spotkałem, a chodziłem po dwadzieścia kilometrów dziennie po Rzymie, to spotkałem dwa Fiaty pięćset, tylko.
Mhm. No. A kiedyś się widziało dużo, nie?
A kiedyś tego było, byłoby naprawdę bardzo dużo. I widziałem jednego zaparkowanego, a drugi jechał.
Mhm.
I taki starszy Włoch jeszcze jechał tą, tą pięćsetką, nie?
Tak, tak, no.
Mają klimat coś te auta w sobie. I...
Nie no mają, no to jest, wiesz, to jest, to jest, yy, i to jest, wiesz, to jest idealne teraz, jeżeli chodzi o yy, takiego oldtimera, ponieważ samochód, ponieważ no są, tak jak mówię, są, ja to jestem zachwycony, są wszystkie nowe części, no wszystko się kupuje, jak wiesz zresztą.
Hmm. Tak, wszystko się kupi.
Wszystko się kupi i odrestaurowanie takiego samochodu jest proste, bo jest wszystko można, wszystko można
Ile odrestaurowujesz taką pięćsetkę, w jakim czasie?
dwa miesiące. Już do takiego stanu doszliśmy, że...
Czyli...
Ale, ale wiesz, ale mamy już poukładane silniki, mamy zawieszenia, wszystko mamy jakby...
A dwa miesiące ile ludzi?
Łącznie czterech przez, te, przez ten czas pracuje.
Czyli czterech, co?
No bo dwa miesiące, czyli miesiąc czasu, pięć tygodni trwa, powiem inaczej, uzbrajanie, uzbrajanie takiej pięćsetki trwa dziesięć dni roboczych.
No. Mhm.
Czyli na gotowo, czyli instalacje, wszystko dajemy nowe, nie dajemy, albo zregenerowane, na przykład zawieszenie, silnik, to wszystko to wiadomo, że to jest zregenerowane, bo te zregenerowane są lepsze od tych nowych, natomiast felgi, opony, jakieś tam inne rzeczy.
Na gotowo. Mhm.
No felga do pięćsetki kosztuje czterdzieści euro nowa brutto, więc a od restauro-, od zregenerowania chcą sto pięćdziesiąt złotych, więc i lakierowanie, no to wiesz, no to no, no jeszcze trzeba wyprostować, to nikt nie chce, no to wiesz, i, i no ale to już wiesz, mamy, no ja już mam na regałach po, poregenerowane yy, zawieszenia, silniki, skrzynie biegów, to wszystko już jest gotowe do włożenia jakby.
Mhm. Lakierowanie jeszcze, nie? No i, i znajdź, i kup, nie? Mhm. Pamiętam, jak mi przywiozłeś jedną pięćsetkę kiedyś, to mówisz, że powiedziałeś mi, że jesteś tak szczęśliwy, że robisz w końcu to, co lubisz, tak jak na przykład to chłodno było, a ty sobie prosto z Włoch jedziesz, wiesz, bo tam sobie dwa dni i szukałeś pięćsetki czy coś, nie?
Tak, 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 tak.
Z ciepłych Włoch sobie wracasz, że takie przyjemne z pożytecznym, że jak jedziesz po jakąś pięćsetkę, to spędzasz sobie tam powiedzmy trzy dni, tak?
Dokładnie i tak jest cały czas.
Czy ileś, no.
Tak. I dokładnie tak jest i, i wiesz, wreszcie, wreszcie robię to, co lubię. No to tak, bo to ja, ja nie robiłem tego, robię już od, od ładnych paru lat, ale wcześniej robiłem co innego zupełnie i to mi pasuje i nic się nie zmieniło w tym temacie.
I tego, i tego widzowie też Wam życzymy, żebyście robili to, co lubicie. No, trzymajcie się, pozdrawiamy. E, gdzieś tam w komentarzu Kamil pod, podpisze numer telefonu do Jurka, jakby trzeba było jakieś, nie wiem, zamówić pięćsetkę u Jurka, albo jakby trzeba było na przykład jakieś części, to dzwońcie.
Zapraszam zawsze.
Trzymajcie się, hejka, pa.
Dziękuję bardzo.